Breathe. Now, reach out. This is the weapon of a Jedi Knight. An elegant weapon for a more civilized age.
Look, good against remotes is one thing. Good against the living, that's something else.
Take it. Find your friend.
We'll handle this. I will let nothing stand in our way.
Do or do not. There is no try. Now, fulfill your destiny.
I need someone to show me my place in all this.
Witam bardzo serdecznie, ja jestem Gaster, a to jest Zagrajmy w LEGO Star Wars The Skywalker Saga. Moi drodzy, w poprzednim odcinku rozpoczęliśmy sobie atak klonów i mieliśmy do czynienia z Zam Wesell, łowczynią nagród, która źle skończyła w poprzednim odcinku. I ogólnie plan wygląda tak, że Anakin i Padme lecą na Naboo, a Obi-Wan będzie prowadzić e, śledztwo dotyczące zamachu na królową, byłą królową Naboo. Tym razem to senatorka, ale no. I ogólnie musimy się udać na Uskru na Coruscant. Więc tak, y, ogólnie jesteśmy na Uskru chyba. I teraz po prostu musimy dotrzeć do mm, łodarni Dexa. A to, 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 co tam jest? Co tam jest? Hyc! Skoro nam dają, tak już o, no to sobie zbierzemy go, a co? Dziękuję bardzo. Dobytek na dachu. Mhm, świetnie.
Ogólnie uwielbiam Coruscant w nocy, bo... O Boże, czy wy widzicie te piękne lens flare'y, te światła? To po prostu pięknie wygląda w nocy. No dobrze, lecz jesteśmy już ogólnie blisko, bardzo blisko. Mhm, kontynuuj tryb fabularny.
All right, don't blow your top. I'm going fast as I can.
That's Dex. Let's see what the problem is.
You've, uh, caught me at a bad time. My best waitress, Wanda, has blown a fuse, and I can't keep up with all these customers. Think you could help out an old buddy and take some orders to the right tables? I gotta fix up old Wanda. Soon as we get finished, I'm all yours. What do you say?
Okej.
Great! All you gotta do is find out what each customer ordered and take them the right dish. If a droid can do it, I'm sure a Jedi can.
No dobrze, damy radę. Zanieś zamówienie odpowiednim klientom Dexa. No dobrze, no to zacznijmy od was.
Can you go get my photon fizzle? It's bright green, you can't miss it.
Okej, jasno-zielony. Jasno-zielony koktajl, o! Mm, Obi-Wanie, podnieś go.
Ugh, better late than never.
Starałem się jak mogłem, wiesz?
At this point, it would have been quicker to fly to Naboo and cook my own Nuna drumstick.
Mhm, okej. Nunę. My to nazywamy, kolego, kurczakiem. Ale dobrze, gdzie twoja Nuna? Tutaj jest twoja Nuna.
Wow, let me at it.
No to proszę, smacznego. A wy co chcecie?
Any news on my six six layer cake? I haven't seen one layer since I got here.
Mhm. Ciasto, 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 ciasto.
That's it. Thanks a lot.
Proszę bardzo.
Nothing like a tall cup of Jawa juice. Where's that waitress gone?
Ardisu, dobra. Mm. Szklanka Ardisu.
My Jawa juice. Thanks.
Mhm.
Where's my shot of club sandwich? My pocket meter runs out in five minutes.
Spokojnie, za pięć minut to ty wpierdzisz tą kanapkę i prawdopodobnie będziesz za kilka sekund biec. Masz.
Looks delicious.
No, wygląda bardzo pysznie. Dobrze, jak tam Wanda, mój drogi? Nie wygląda najlepiej.
Did everyone get their orders? Great! I really owe you one. And so does Wanda. Took a fair bit of elbow grease, but I'm happy to say she'll be back bussing tables in no time. Now, what do you want to talk about? Grab a seat and I'll be right with you.
Tell me what this is.
What you got here is a Kamino saber dart.
Kamino, I'm not familiar with it. Is it in the Republic?
No, no, it's beyond the outer rim. These uh, Kaminoans keep to themselves. They're cloners.
Cloners. No, R four, I don't recall Kamino on any of the usual charts. Let's head to the archives.
Okej.
I've never heard of Kamino either. Let's run the coordinates Dex gave us through the Jedi Archives, see if we can find out more about it.
Brakujące części. Sprawdź informacje na temat planet Kamino w archiwach Jedi. Więc musimy się udać tylko do świątyni i to wszystko sprawdzić, więc udajmy się tam jak najszybciej. No dobrze, jesteśmy już um, prawie przy celu. Na to co, biegniemy. Nie marnujmy czasu. Hmm, świątynia Jedi. Chyba pierwszy raz tutaj mm, zajrzymy. Nawet jest milutko, te melody. No, zwykła świątynia. Okej, są archiwa. Naprawdę ładne. Się wszystko prezentuje.
Okay, R four. Upload the data Dex gave us to the terminal.
Są popiersia, jest Mace Windu, Obi-Wan Kenobi, Qui-Gon, świętej pamięci. O, jest Ki-Adi-Mundi.
Jest hrabia Dooku. I jest mistrz Yoda. Hm. No dobrze. R, R cztery. Okej, mamy zagadeczkę, która jest bardzo prosta. Mhm.
According to Dex, Kamino should be right here, but there's just empty space.
Hmm. Lost a planet, Master Obi-Wan has. How embarrassing.
There's nothing there.
Gravity's silhouette remains.
Huh? Hmm.
Very good. Go to the center of gravity's pull and find your planet, you will.
Hmm. But Master Yoda, who could empty information from the archives? That's impossible, isn't it?
Only a Jedi could have erased those files. But who and why? Hard to answer. Meditate on this, I will.
Okej. Okay. Poszukaj Kamino w sektorze labiryntu Rishi. Mhm. Dzień dobry.
I know the busts go in a certain order according to the story, but I just like matching them to the pictures.
Obrazkami. Obrazkami powiadasz. No dobrze. Czasu nam dużo jest. Więc zróbmy to, dobra. Tutaj Ki-Adi-Mundi, ale dlaczego Qui-Gon się świeci na zielono? To jest dobre pytanie.
What do you think you're doing?
Spokojnie wiem, co robię. O, to jest hrabia, tutaj jest. Okej. Tam jest Mace. Okej, i hyc. Dobrze, o! Mace się ogólnie świeci na zielono. To dlaczego nie Ki-Adi-Mundi? To jest <clears throat> bardzo ciekawe. Tutaj hrabia Dooku.
Be careful with those.
Okej. A tutaj Obi-Wan. Obi-Wan też się dobrze świeci. A nie, przepraszam. A w sumie? Hmm, ciekawe.
Okej, Yoda jest na, na dobrym miejscu, teraz Qui-Gon.
What do you think you're doing?
Eee, układam zagadkę, wiesz?
Greetings, friend. Do you come seeking knowledge of the wider galaxy?
A co? O, Yoda, co ty robisz? Sekrety archiwów, a, dwa. Hm.
Perhaps you wish to hear a story of the Jedi trial. The rounding of the Bogwings was so competitive that they commemorated it with paintings and busts around the archives. As I recall, Dooku came in first place, though he did so by cheating. No surprises there. Obi-Wan managed to surpass his own master, Qui-Gon Jinn. But neither of them could beat Ki-Adi-Mundi, who just missed out on first because the judge failed to count the bog wings that nested on his head.
Hm.
Master Yoda spent most of his time negotiating with the bogwings, but failed to catch a single one, so he came in dead last. Which was a relief to Mace Windu, who only managed to catch one, and that was only because it flew into a window. That's the tale. Let me know if you'd like to hear it again. Hmm?
Okej, dzięki. Mm, a więc hrabia Dooku idzie na pierwsze, Obi-Wan na trzecie. I zobaczymy, jak to wyjdzie.
Be careful with those.
Ja zawsze uważam, spokojnie, wszystko jest pod kontrolą. Dobra, skoro... Okej, okay. Pierwsze miejsce. Okej, Yoda idzie na piąte miejsce. Hrabia idziesz na pierwsze. To jest piąte. Yoda. Mhm.
What do you think you're doing?
I proszę bardzo. Mhm. Okej, sekrety archiwów. Świetnie. No dobrze. Pora stąd zmykać. Nie tędy droga. Tędy droga. Mhm.
We're an independent droid taxi service.
Hyc.
No apps, no drivers, <laughs> no problem.
Północne lądowisko.
Safe travels, friend.
Okej. A proszę, skoro tutaj już jesteśmy, to sobie też zdobędziemy ten klocek Kyber z poprzedniego odcinka. Mhm.
I have new information, if you're still interested in that stuff.
Co? Okej, spokojnie, spokojnie, Obi.
How delightful.
Jakie urocze. No i dobra, wskakujemy. I lecimy ogólnie na Kamino.
Yes, this should be the right system. Keep your eyes peeled for our missing planet.
Okej. Miasto Tipoca. Wyląduj. Hmm. Dość mokro, jak na Kamino. Aż by się chciał powiedzieć, ciągle pada. No dobrze, więc tak, komitet powitalny już jest. Poszukaj na Kamino kogoś, kto ma informacje na temat tajemniczego łowcy nagród. I tym się zajmiemy w kolejnym odcinku, więc subskrybujcie, komentujcie. A my już się widzimy w kolejnych odcinkach z LEGO Star Wars The Skywalker Saga i niech moc będzie z wami, mistrzowie Jedi. Na razie i cześć!